Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj chciałem zastanowić się nad stopniem przygotowania państwa polskiego, a w tym samorządów polskich do powodzi, a co za tym idzie i do wojny. To przygotowanie do powodzi powinno być wyjątkowe ze względu na to, że powinniśmy przygotowywać się do wojny. Natomiast to, co pokazują stacje telewizyjne, to, o czym mówią stacje radiowe, to, o czym piszą na portalach w internecie, wskazywałoby na to, że to przygotowanie było żadne. No, że jeżeli państwo nie jest przygotowane na powódź i to lokalną, no to nie jest przygotowane na wojnę. Zacznę od tej wojny. Jaki byłby najbardziej prawdopodobny jej kształt? Z tego, co mówią fachowcy, wynikałoby, że najbardziej prawdopodobne jest uderzenie Rosji na Polskę takie, że Polska zostanie zasypana tysiącami rakiet i dronów i w ciągu jednego, dwóch dni zostanie zniszczona infrastruktura, nastąpią uderzenia właśnie w elektrownie, w instalacje związane z wodą, z kanalizacją, z telefonią, drogi, koleje i po jednym, dwóch, trzech dniach jakby te działania zostaną zaprzestane, nikt nie wejdzie na teren Polski, Polska będzie osłabiona w znacznej mierze, zniszczona i w takiej sytuacji Zachód może nawet nie zareagować, to znaczy zareagować jakimiś pokrzykiwaniami, czy ewentualnie jakimś tam drobnym odwetem, żeby nie narazić się na wojnę nuklearną. I sytuacja po takiej dwu-, trzydniowej wojnie wyglądałaby dokładnie jak sytuacja w trakcie powodzi, czy zaraz po powodzi. I teraz zobaczmy, jakie błędy, znaczy tak, ludzie zachowali się wspaniale, ludzie stanęli na wysokości zadania, szczególnie w małych miastach, na wsiach. Jeszcze jest tam Polska, jeszcze jest tam patriotyzm, solidarność, miłość bliźniego i tak dalej. Natomiast struktury państwowe i samorządowe zawiodły. Samorządowe zawiodły w znacznej mierze dlatego, że zawiodły państwowe, że nie zostały w żaden sposób przygotowane od góry do takich sytuacji. Działania utrudniały też przepisy prawne uniemożliwiające szybkie reakcje, przepisy prawne polskie i unijne. I teraz zobaczmy, jakie ewidentnie błędy tutaj zostały popełnione.
Po pierwsze, za późno ostrzeżono mieszkańców terenów zagrożonych. To powinno być o wiele dni wcześniej i powinno być w takim tonie, żeby ludzie zaopatrzyli się w wodę, żywność i wszystko to, co potrzebne byłoby na przetrwanie. Kiedy oglądamy migawki na przykład ze Stanów Zjednoczonych, gdzie informuje się mieszkańców o jakimś tajfunie, no to widać kolejki do sklepów i w pewnym momencie puste półki w tych sklepach. Coś takiego nie nastąpiło. Tak na marginesie, gdyby nastąpiło, no to też te wszystkie sklepy spożywcze i nie tylko spożywcze poniosłyby o wiele mniejsze straty. Po drugie, nie zadbano o łączność. Okazało się, że telefony i telefony komórkowe nie działają. W czasie wojny byłoby tak samo. I znamy prosty środek stosowany nagminnie na początku lat 90., czyli CB Radio. Ja pamiętam, jak byłem pod Warszawą i kupiłem dzieciom takie dwie CB do zabawy, to one były takie, że łapaliśmy, znaczy dzieciaki się porozumiewały za pomocą tych zabawek na odległość jakąś tam 100-200 metrów, natomiast łapały na to wszystko to, co przechodziło w powietrzu, czyli wtedy było tak, że słychać było na przykład, że żona mówi do męża, żona, która jest w domu, mówi do męża, który jest w samochodzie, kup jeszcze mleko, zapomniałam o mleku. W takie CB radio na wypadek i powodzi, i wojny powinny być wyposażone wszystkie miejscowe władze od sołtysa w górę. Druga rzecz, wielki błąd, który wypłynął, gdy prezydent Wrocławia zaczął rozpowszechniać przez pomyłkę fałszywe informacje, że tam jakaś tama się przerywa i trzeba ewakuować. No i później się tłumaczył i tłumaczyli go różni fachowcy, że jeżeli przy tej poprzedniej powodzi w 1997 roku brakowało informacji, to teraz był nadmiar informacji. To znaczy sytuacja była dziwna, bo były takie miejscowości, z których żadne informacje nie spływały, bo były odcięte drogi, były zalane, nie działały tam telefony, ale tam, gdzie cokolwiek działało, informacji było 500 razy więcej niż potrzeba.
I ci, którzy mieli podejmować gdzieś na jakiejś górze jakieś ważne decyzje, się gubili w tych informacjach. Mówiono, że trzeba by je przepuszczać przez jakieś komputery, co by trwało, żeby były jakieś sztuczne inteligencje, które by wyłapywały istotne informacje. Natomiast no, był tutaj błąd, nie wiem jak go nazwać, logistyczny, prawda, że informacje powinny spływać do sołtysów, od sołtysów do wójtów, od wójtów gdzieś tam wyżej i po drodze powinna być selekcja tych informacji. Natomiast te nie najważniejsze mogłyby spływać do zupełnie innych źródeł, gdzie można by je gromadzić i analizować bez pośpiechu. No, kolejna sprawa, brak przygotowania do obrony przed wodą. Tutaj wystarczyłoby śledzić dzienniki telewizyjne, żeby zobaczyć, jak się przygotowali Czesi, prawda? Oni mieli takie specjalne maszyny i zresztą coś innego niż piasek, jakiś granulat. I te maszyny napełniały worki, także napełnianie worków trwało w wypadku Czechów 10 razy szybciej niż w wypadku Polaków, bo jak pokazywano, jak ludzie napełniają worki, no to tak, ciężarówka wysypywała piach, jeden trzymał worek, drugi łopatą wrzucał do worka piach, to strasznie wydłużało. Była nawet taka migawka, gdzie jeden stał i próbował napełnić worek i ciągle mu się ten worek przechylał, musiał pierw podnieść łopatę, później wziąć drugą ręką worek, później nasypać do tego worka. Z migawek z czeskiej obrony przed wodą widać było takie specjalne płoty, które z jakichś takich desek, nie desek błyskawicznie układano, które miały ochronić przed wodą. W Polsce czegoś takiego w ogóle nie było. Kolejna kwestia migawki z miejsc, gdzie ewakuowano tych, którzy uciekli z zalanych terenów. Prawda? W Polsce pokazywano puste szkoły podstawowe, gdzie ludzie kładli się na podłogę, było jakieś jedno łóżko, był jakiś kocyk, który ktoś przyniósł. W Czechach i na Słowacji te sale gimnastyczne w szkołach zastawione były polowymi łóżkami, przykrytymi kocami, wszystko było gotowe, wszystko było zapewnione. Teraz ta kwestia braku żywności i wody na terenach zalanych. Zadziwiająca to apelowanie, żeby ludzie zwozili żywność i wodę. Znaczy po pierwsze, To powinno być, znaczy powinno się przygotować, namówić mieszkańców poprzez władze samorządowe do tego, żeby zrobili jakieś zapasy na kilka dni wcześniej, uświadomić im zagrożenie. Po drugie, powinny być lokalne zapasy żywności i wody, prawda? Zobaczmy, gdyby zaczęła się wojna, gdyby ta wojna wyglądała choćby tak, jak ją opisałem, no to dotyczyłoby całości kraju, bo te rakiety uderzałyby wszędzie. No i teraz nagle by się okazało, że nikt nie ma żywności, znaczy niektórzy mają jej w nadmiarze, śpią na niej, a inni nie mieliby żywności i nie mieliby wody. Także na wypadek wojny powinny być jakieś centra, magazyny z konserwami, z wodą, skąd, znaczy to się kiedyś stosowało na całym świecie, to można wymieniać od czasu do czasu, to można wyprzedawać od czasu do czasu, to można później rozdzielać na zasadzie albo bezpłatnej, albo płatnej, prawda? Ale żeby to było dostępne, równo rozproszone po całej Polsce. Gdyby zaczęła się wojna, to nie byłoby zagrożenia na czterech powiatach, tylko zagrożenie byłoby we wszystkich powiatach. No i co wtedy? Prawda? I zadziwiająca kwestia tego szpitala, który został zalany. Znaczy, po pierwsze, dlaczego go wcześniej nie ewakuowano? Dlaczego ewakuowano ludzi odpiętych od aparatury ratującej życie łodziami, a później dopiero karetkami czy helikopterami? Po drugie, dlaczego ten szpital nie został wcześniej odpowiednio zabezpieczony? A jeżeli nie mógł być zabezpieczony i tak by wynikało już, nie wiem, rok, dwa, trzy lata wcześniej, to powinien zostać przeniesiony. Znaczy nie może być tak, żeby szpital stał w takim miejscu, w którym może w każdej <laughs> chwili zniknąć pod wodą. Prawda? I zobaczmy, że gdyby była wojna, to jest kwestia tam. Tutaj się jakby dowiedzieliśmy, że dużo jest tych tam i dużo jest jakichś sztucznych zbiorników i z ukraińskich doświadczeń wiadomo, że łatwo taką tamę zbombardować i zalać znaczną część, znaczną połać kraju i sparaliżować tam życie, uniemożliwić działanie wojsku. Więc tutaj też powinno być jakieś przygotowanie i widać było, że szczególne przygotowanie tam i ze względu na powódź, i ze względu na wojnę, tam gdzie możliwe jest zalanie terenów wodą, prawda, w wyniku na przykład uszkodzenia się jakiegoś zbiornika, prawda. I kwestia przepisów, kwestia stanu klęski żywiołowej. Mówi się, że za późno on był wprowadzony. Tylko też pytanie, dlaczego taki stan klęski, jeszcze tutaj było niebezpieczeństwo, Tusk się bał wprowadzać wszystkich przepisów prawnych, bo tam od razu jest mowa o całkowitym ograniczeniu, zlikwidowaniu praw człowieka i obywatela, ale powinny być przepisy, powinny być takie dokumenty prawne, które umożliwiałyby wprowadzenie takiego stanu, niekoniecznie ze wszystkimi obostrzeniami, skutkami tam prawnymi, finansowymi i tak dalej, tylko wprowadzenie pewnego stanu wyjątkowego lokalnie, nad czym czuwałyby władze samorządowe, które wtedy mogłyby na przykład ewakuować wszystkich przymusowo, no bo tutaj to nie jest kwestia tylko problemu wolności, tylko kwestia to, co jedna pani burmistrz płakała, dosłownie płakała przed mikrofonem jakiejś stacji radiowej, gdzie mówiła, zostało tam trochę ludzi, którzy nie chcieli się wcześniej ewakuować i co ja mam posłać tych młodych chłopaków do nich, żeby oni stracili życie. No tu jest problem tego życia, które później ludzie ryzykują, ale problem i różnego typu kosztów, helikoptery, amfibie, czas, który można by poświęcić na ratowanie mienia i życia i innych ludzi. No więc takie przepisy o przymusowym ewakuowaniu powinny być wprowadzane jakby w niższym stopniu, prawda? Znaczy nie przez Tuska, nie przez premiera, tylko gdzieś na poziomie tego terenu, który jest zagrożony. No i kwestia też tych rabunków, prawda, że tutaj władze twierdzą, znaczy niby mamy sądy niezawisłe, a władza wykonawcza twierdzi, że zostaną zastosowane najwyższe możliwe kary z tych widełek.
Z tego co wiem, przynajmniej kiedyś tak było na przykład w Stanach Zjednoczonych, w momencie takiej sytuacji to ta kara, znaczy to działają specjalne sądy, które natychmiast wydają wyroki, już nie mówiąc o, że niekiedy jest też prawo strzelania do tych rabujących. Poza tym zabrakło tutaj takiej specjalnych oddziałów. Trudno powiedzieć czego, czy to chodzi o policję, czy to powinny być, tak jak jest w Stanach Zjednoczonych, taka Gwardia Narodowa, takie specjalne oddziały, które nie są wojskowe, tylko są ochrony cywilnej, które by strzegły mienia i do tego byłyby przygotowane w sensie technicznym i w sensie wyszkolenia. Tego też nie było, a zauważmy, że kolejna powódź pokazuje, że bardzo wielu ludzi nie chce się ewakuować, narażając nawet swoje życie i narażając życie innych, bo się boją o swój majątek, bo teraz powracają opowieści z powodzi 1997 roku, kiedy wiele domów zostało zrabowanych, wiele domów, sklepów i tak dalej zostało zrabowanych. Myślę, że w tym momencie tyle wystarczy na ten temat. Jeszcze raz trzeba skłonić głowę przed ludźmi, którzy stanęli w obronie swoich miast i wsi, którzy się zorganizowali, którzy przyjechali z całej Polski, żeby pomagać tym, których powódź dotknęła. Za jakiś czas będzie można więcej wniosków wyciągnąć. Jeden wniosek wydaje się być oczywisty. Polska nie jest przygotowana. Władze państwowe nie są przygotowane na stan powodzi, na stan wojny, na stan jakiejkolwiek klęski, a tych klęsk może być dużo, łącznie z wybuchem niemieckiego superwulkanu. Niemcy się już parę razy do tego przygotowywali, co zagroziłoby połowie Polski, bo na linii przechodzącej, dzielącej Polskę na połowę, na części przechodzącej przez Poznań. I ten brak przygotowania to jest chyba w większej mierze wina PiS niż PO, bo PiS miał tyle lat, tyle czasu, żeby to przygotować, ale widać też PO, na czym ono się skupia. Znaczy nie skupia się na państwie, na funkcjonowaniu, prawidłowym funkcjonowaniu państwa, prawidłowym funkcjonowaniu gospodarki, przygotowaniu się na jakieś trudne momenty typu powódź, wojna, tylko skupia się, no wiemy na czym, prawda, na zemście, umacnianiu swojej władzy i przygotowaniu się do objęcia większej władzy, to znaczy, zresztą po tych PR-owskich zachowaniach dzisiaj władz w związku z powodzią widać, że wszystko jest podporządkowane przygotowaniu się wyborom prezydenckim, zwycięstwu w trakcie wyborów prezydenckich. Dziękuję bardzo.